Witamy Was w kolejnym odcinku Powagowanych. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak znaleźć oznaczenie silnika, oznaczenie skrzyni, tak aby poprawnie dobrać części do naszego auta. Najczęściej oznaczenie silnika jest potrzebne po to, żeby dobrać czy rozrząd, czy jakieś uszczelki. Pokażę Wam dzisiaj takie trzy sposoby. Myślę, że, że trzy takie naj, najpopularniejsze, najprostsze sposoby, jak znaleźć te oznaczenia. Pierwszy sposób to jest oznaczenie na bloku silnika, które znajdziemy albo na rancie bloku, na łączeniu ze skrzynią biegów od strony zderzaka, albo w starszych silnikach znajdziemy pod króćcem wodnym płaska powierzchnia. Czasem trzeba te miejsca przetrzeć czymś mokrym, tak żeby te oznaczenia były widoczne. Jeśli chodzi o oznaczenia skrzyni biegów, przed wybierakiem również mamy płaską powierzchnię. Na skrzyni biegów z reguły te oznaczenia są dość, dość ładnie widoczne. To również będzie wszystko pokazane za chwilę. Drugim takim sposobem jest wlepka w bagażniku. To jest sposób najprostszy, najczystszy. Jeśli tą wlepkę znajdziemy, nie ma sensu się tam brudzić czy szukać czegoś pod maską. Na tej wlepce w bagażniku z reguły tam podnosimy tapicerkę, tak jakbyśmy chcieli wyjąć koło, i tam ta wlepka gdzieś powinna się znajdować. Mamy informację tam, jakie to jest auto, czyli marka, model, silnik, moc w kilowatach najczęściej podana. Znajdziemy tam również oznaczenie silnika, oznaczenie skrzyni biegów też tam powinno być, jak również kod koloru, który w razie jakichś stłuczek bądź kurczę, urwie nam się lusterko, potrzebujemy mieć kod koloru, szukamy po kodzie i wtedy mamy pewność, że kolor, który zamówimy, to jest na pewno to, co trzeba. Trzeci sposób, w razie jakby te dwa poprzednie zawiodły, dlaczego mówię zawiodły? Bo na przykład wlepki w bagażniku może już nie być, może być już czymś zalana i niewidoczna, a pod maską albo jest osłona założona i nie mamy w tej chwili na przykład jak tego ściągnąć, bądź też wszystko jest tak zabrudzone olejem, różnie to bywa, że no nie możemy tego odczytać, a, a też nie chce nam się tam trudzić i, i biegać ze szczotkami. Trzeci sposób, tak jak już mówię, to podpinamy komputer pod sterownik w samochodzie, odczytujemy numer sterownika i na podstawie numeru sterownika szukamy w przeglądarce internetowej, do czego, do jakich silników ten sterownik był produkowany. Z reguły jeden, jeden numer pasuje tylko do jednego, jednego silnika, także w ten sposób też można bardzo łatwo i przyjemnie znaleźć oznaczenie silnika. Tyle rozmowy tutaj, zapraszam Was do auta. Tak jak wspomniałem wcześniej, sposoby na to, żeby znaleźć oznaczenie czy silnika, czy skrzyni, yy, są co najmniej trzy, na pewno ich jest dużo więcej, ja Wam przedstawię tutaj na filmikach trzy sposoby. Pierwszy sposób to będzie znalezienie oznaczeń na silniku i skrzyni. Yy, drugi sposób Każde właściwie auto wjeżdżające z fabryki ma w bagażniku coś takiego jak wlepka. Wlepka to jest jakby zbiór kodów jakby serwisowych, zbiór oznaczeń. Tam też znajdziemy informację o to, co to jest za auto, jaki jest kod koloru, również jaki jest silnik, jaka jest skrzynia. To Wam też pokażę. Trzeci sposób, może trochę inny od całej reszty. Podłączamy się pod komputer, pod waga, sczytujemy numer sterownika i na podstawie numeru sterownika szukamy już w internecie, do jakiego silnika ten numer pasuje. Także zapraszamy teraz z kamerą. Pokażę Wam na silniku, gdzie są oznaczenia i zarówno tutaj na A S V, to jest ciut nowszy silnik, jak też na starym poczciwym jeden Z, gdzie oznaczenie jest troszkę w innym miejscu. Stojąc przed autem, patrząc w stronę silnika, oznaczenie skrzyni biegów w Golfie trójce, tak jak tutaj widzimy zaznaczone na filmie, oznaczenie A S D skrzyni biegów widzimy po lewej stronie wybieraka na miejscu łączenia silnika ze skrzynią. Jeśli chodzi o oznaczenie silnika, tutaj jest dostęp dużo gorszy pod króćcem wody, a nad jakby wypustem odmy płaska powierzchnia dość spora, ale słabo widoczna. Jeśli chodzi o skrzynię w Octavii, jest omalże w tym samym miejscu jak w Golfie, skrzynia E G S, po lewej stronie wybieraka, blisko miejsca łączenia z blokiem silnika. Jeśli chodzi o oznaczenie silnika, tutaj jeśli włączycie sobie ten film w H D i się przyjrzycie, te oznaczenia wszędzie bardzo ładnie widać. Na rancie bloku oznaczenie A S V, oznaczenie silnika znajduje się jakby z przodu auta. Tak jak mówiłem wcześniej, wlepkę w bagażniku mamy pod tapicerką w lewym, w lewym narożniku. Kolejnym sposobem na to, żeby sprawdzić, jaki silnik mamy, jest znalezienie oznaczenia sterownika i na tej podstawie już w najpopularniejszej wyszukiwarce wpisać ten numer sterownika i zobaczyć, co nam wyskoczy, czy na przykład ktoś nie sprzedaje tego sterownika. Sprzedawcy często zaznaczają, od czego to jest sterownik, od jakiego samochodu i również od jakiego silnika. Również na tej podstawie można do kogoś zadzwonić, powiedzieć, że się ma ten sterownik, jaki to jest silnik. Myślę, że takiej potrzeby nie będzie, ale jeśli. Najprościej znajdujemy numer sterownika, wbijamy w wyszukiwarkę i na którejś z pierwszych stron powinno nam już wyskoczyć, jaki mamy silnik. Tak jak zawsze, jeśli operujemy kablem diagnostycznym, uruchamiamy program do diagnostyki, klikamy Select, Engine, I czekamy dłuższą bądź krótszą chwilę, w zależności od tego, jak szybko ten komputer nam się komunikuje z, z samochodem. I tu już widzimy, yy, mamy napis V A G number i tu już mamy nasze oznaczenie sterownika. Jeśli ktoś przed nami tego sterownika nie zmieniał, a mała jest szansa, że ktoś tutaj coś grzebał, yy, znajdujemy numer sterownika, wbijamy to w wyszukiwarkę yy, i cieszymy się ze znalezienia oznaczenia silnika. Jest to, czasem jest to wygodniejsze, a czasem konieczne. Czasem nie idzie na silniku znaleźć oznaczenia, czasem w bagażniku wlepki już po prostu nie ma, bo poprzedni właściciel na przykład ją czymś zalał. Także to jest kolejny sposób. Myślę, że, że jeden z takich czystszych, bym powiedział, sposobów na znalezienie oznaczenia silnika. Na dzisiaj myślę, że to tyle. Oglądajcie nas wkrótce. Do zobaczenia, cześć.